Siema, pokażę Wam, jak oszukać straszną grę. Klikamy lewy przycisk myszki i jak widzicie, przesuwam myszkę w lewo, w prawo i nic się nie dzieje. I idę do czerwonego pola, gdzie jest meta pierwszego poziomu. I na czerwonym polu puszczam lewy przycisk. I jak widzicie, przerzuciło mnie na drugi poziom. I znów klikam lewy przycisk i idę do czerwonego pola, gdzie jest meta drugiego poziomu. I jestem na czerwonym, puszczam lewy przycisk. I jestem na, czerw- jestem na trzecim poziomie, klikam lewy przycisk i idę, idę, idę do końca, tutaj, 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 no i puszczam lewy przycisk, żeby gra się zakończyła. I to, co zobaczyliście, że się wyświetliło, nie wiem, czy to jest straszne. Dziękuję za oglądanie. Do widzenia.